Jakiego mężczyzny naprawdę pragniesz? Czy pragniesz takiego, który nosi cię na rękach, który robi dla ciebie wszystko, który jest do ran przyłóż, który szanuje inne kobiety, szanuje ciebie jako kobietę, on cię ubóstwia jako kobietę, któremu nie musisz tłumaczyć swoich granic, ponieważ on dosłownie wie, w jaki sposób ciebie rozpieszczać. Masz, kochana, dwie opcje. W twoim życiu zawsze są dwie opcje. Jest opcja wejść na wyższy poziom twojej energetyki, jest opcja zostania na tej starej. Wiele kobiet wybiera tę opcję, bo one nie chcą się zmieniać. Ale zakładam, że skoro to oglądasz, ty pragniesz mężczyzny. Ty pragniesz tego, żeby on cię zobaczył jako tą jedyną. Jeżeli tak jest, upewnij się, że mnie obserwujesz, napisz do mnie relację, aby otrzymać bezpłatne szkolenie w tym zakresie i pamiętaj o tym, że ten poziom, on jest dla ciebie dostępny, tylko trzeba po niego sięgnąć.